Chcesz zbudować dobry i zgrany zespół albo pracować w dobrym zespole? Uważaj na swoje ego. Tak, dobrze słyszysz, na ego. Nie zawsze problem zespołu i tego, czy dowozi tematy, czy też nie, leży w samym zespole. Znacznie częściej winę za porażkę albo drobne niepowodzenia ponosi sam lider i przekonania, którymi się kieruje. Porozmawiajmy zatem o tym, jak ego lidera może rozbić i zdemotywować najbardziej zgrany zespół. Ciekawa jestem, czy w tym odcinku podcastu odnajdziesz opis kogoś, z kim zdarzyło Ci się pracować. Zapraszam serdecznie. Cześć, z tej strony Karolina Brzuchalska, a Ty słuchasz podcastu Co we freelancie piszczy, skondensowanej pigułki wiedzy o prowadzeniu biznesu usługowego online. To podcast dla przedsiębiorców, którzy marzą o biznesowej wolności, mają dość wiecznej pogoni za króliczkiem, wysiadywania dupogodzin i spełniania cudzych marzeń. Chcą prowadzić dochodową firmę z lekkością, a przede wszystkim na własnych zasadach. Jak rozwijać firmę i nie zwariować? Sprawdźmy. Zapraszam serdecznie. W ostatnim czasie bardzo dużo czytam, szkolę i rozmawiam o leadershipie. O tym, jak być dobrym szefem, jak zbudować zespół, któremu się chce i jak zmotywować członków swojego zespołu do działania. I w ogóle jak pracować ze swoimi przekonaniami jako szef czy szefowa. Analizuję też postawy szefów i klientów, którzy uważali się za moich szefów, z którymi miałam do czynienia przez ponad dwadzieścia lat zawodowej aktywności. I aż mi się wierzyć nie chce, że to jest aż dwadzieścia lat. Więcej niż dwadzieścia lat. I byli to przeróżni szefowie. Od furiatów, przed którymi człowiek uciekał korytarzem, po takie trochę ciepłe kluchy, które nigdy na stanowisku szefa nie powinno się znaleźć. Pracowałam z cholerykami, upartymi osiołkami, ale także z otwartymi i kreatywnymi przełożonymi, których z czystym sumieniem mogę nazwać prawdziwymi liderami. Kim bowiem jest lider? No właśnie, kiedy mówimy w podcaście o leadershipie, to chciałabym zacząć od definicji lidera. Takiej mojej definicji lidera, bo oczywiście możesz się z nią zgodzić, bądź też nie. Możesz mieć swoją, możesz uzupełnić to, co w tej chwili powiem. Dla mnie lider to nie jest tylko człowiek, który jest szefem, przełożonym, dyrektorem, ma wyższe stanowisko i jest nad tobą w hierarchii.
To przede wszystkim ktoś, kto umie pracować z innymi osobami, jest ich prawdziwym przewodnikiem. Daję przykład, wymaga od swojego zespołu bardzo dużo, ale bardzo często też od siebie znacznie więcej. Nie pokazuje tylko palcem, co jest do zrobienia, tylko daje przykład, jak to zrobić. Prowadzi swój zespół do sukcesu, motywuje, dba i walczy o niego, kiedy trzeba. No i przede wszystkim zasługuje na szacunek. Prawdziwy lider to też taka osoba, dla której zespół jest w stanie zrobić bardzo wiele, bo mu zwyczajnie zależy na tym, żeby ten lider nie odszedł, nie zmienił zdania, nie zmienił zespołu, nie zmienił pracy, tylko chciał z nimi pracować. I tak uczciwie mówiąc, jak tak analizuję te moje ponad dwadzieścia lat pracy zawodowej, to chyba tylko dwa razy w mojej karierze spotkałam takiego szefa, za którym wszyscy byli gotowi pójść w ogień. I biorąc pod uwagę fakt, że jednak trochę tych szefów miałam, to jest to naprawdę bardzo mało. Dlatego dzisiaj mówię właśnie o leadershipie, dlatego dzisiaj szkolę z przywództwa, z tego, jak być dobrym, dobrym liderem, bo chciałabym, żeby każda z nas i każdy z nas miał takiego szefa, pod jakiego skrzydłami miałam okazję pracować kilka razy. No właśnie, uczę kompetencji liderskich, uczę kompetencji menedżerskich i pokazuję, jak zadbać o swój zespół, żeby nie tylko dowoził tematy, ale przede wszystkim, żeby mu się chciało. I dzisiaj chciałabym opowiedzieć Ci o tym, jak to zrobić, jak zbudować taki zespół, któremu się chce, ale nie tylko dlatego, że ten zespół ma taką motywację wewnętrzną, że to są ludzie zmotywowani, którzy no po prostu lubią pracować, ale również dlatego, że ty jako lider albo osoba, z którą pracujesz, która jest liderem, jest takim otwartym człowiekiem, dla którego po prostu chce się robić więcej. A prawda jest taka, że nie wystarczy być dobrym szefem, żeby być dobrym liderem. I mam wrażenie, że wiele osób myli ten taki słynny lidership z władzą. To, że ktoś jest szefem, klientem, C E O, stoi na czele zespołu, to wcale nie oznacza, że jest jego liderem. Tak sensu stricto. Dobry lider to nie jest ten, który co miesiąc przelewa tłustą kwotę na twoje konto, ani nawet ten, co ją zleca do wypłaty albo ją zatwierdza. I nie wystarczy podpisanie przelewu, żeby się nazwać dobrym szefem. No serio, nie. Ja wiem, że wiele osób, przynajmniej tych osób, z którymi ja miałam okazję kiedyś pracować, miało takie przekonanie, że jak wypłata jest taka tłuściutka, sowita, to w zasadzie o co więcej chodzi. No ale serio, w dzisiejszych czasach no nie wystarczy. W czasach, kiedy to biznesowe partnerstwo jest czymś znacznie więcej niż tylko podpisaną umową i wymianą usług, Lidership to nie tylko kasa na koncie. Ja wiem, że wiele z Was i wielu z Was to wie, ale tak myślę sobie, że warto czasem przypomnieć. I ja celowo w tym odcinku nie robię rozgraniczenia na pracę etatową, czy też na prowadzenie własnej działalności i na sytuację, kiedy pracujesz z zespołem klienta. Bo we wszystkich tych przypadkach możesz mieć do czynienia z liderami, którzy są prawdziwie świetni w tym, co robią, ale również z takimi, których lepiej omijać szerokim łukiem, bo poza nazwą stanowiska to oni koło prawdziwego lidera nawet nie stali. Jakie są zatem cechy dobrego lidera? Wspomniałam już o tym, że dobry lider to taki, który dba o swój zespół. Pochylmy się zatem chwilę nad tym tematem. Jakimi cechami wyróżnia się ten dobry lider i co to znaczy, że on dba o swój zespół? Czy to znaczy, że załatwia mu lepszą, mm, lepsze zadania, czy załatwia mu lepszą pracę albo jakieś lepsze projekty? Czy może oznacza to, że murem zawsze broni swojego zespołu i nawet jak go gdzieś tam opieprza na boku, to jednak przed wszystkimi innymi na zewnątrz jest zawsze za swoimi ludźmi. Moim zdaniem trochę tak jest. No i przede wszystkim dobry lider to taki, który jest otwarty na swój zespół, czyli chce go poznać, bierze czynny i świadomy udział w procesie rekrutacji, a jeśli dziedziczy zespół po kimś, no to stara się poznać tych swoich współpracowników. Bo znajomość, rozmowa, dobre relacje, szczerość i zaufanie to jest klucz do dobrego leadershipu. I warto, żeby ten szef, ja wiem, że on ma bardzo mało czasu, że często ma tych zadań po kokardę, że wciąż jest na spotkaniach, że kalendarz ma zapchany w ogóle do ostatniego dnia grudnia, ale warto, żeby swój zespół uznał jako priorytet, bo to zespół pracuje na swojego lidera. I dobrze by było, żeby ten lider jednak murem za tym zespołem stał. Dlatego z mojego punktu widzenia nie wystarczy zatrudnić i płacić na czas faktur, czy też zlecać wypłat. Trzeba czegoś więcej. Jak zatem działa dobry lider? Jeżeli chcesz być dobrym liderem, to tak jak wspomniałam, przede wszystkim poznaj ludzi, z którymi pracujesz. Poświęć na to czas, zrozum ich motywację, przeprowadź kilka wewnętrznych testów, by sprawdzić, jak pracuje twój zespół, co go motywuje, jaki jest styl komunikacji poszczególnych członków twojego teamu. Nie mów, że Laura jest leniwa i jej się nigdy nic nie chce. Może po prostu nie poznałeś dostatecznie dobrze albo nie poznałaś dostatecznie dobrze tej Laury i jej motywacji. Może Laura, by pracować i dobrze wykonywać swoje zadania, potrzebuje czegoś więcej niż tylko polecenia zrób to i podania deadline'u. Może potrzebuje bardziej szczegółowych instrukcji, większej liczby informacji, zaangażowania swojego szefa, czasu, by zrozumieć, dlaczego w ogóle ma zrobić daną rzecz w taki, a nie inny sposób.
Jeśli więc wymagasz od innych, to przede wszystkim zacznij od siebie. I jak tak sobie analizuję współpracę z moimi byłymi szefami, liderami, dyrektorami, kierownikami, menedżerami, ale też klientami, którzy przecież no, po części gdzieś tam byli i są na takim stanowisku liderskim, to myślę sobie, że to jest bardzo trudna rada, szczególnie dla liderów z wysokim ego, którzy nie mają wystarczającej ilości czasu na rozmowę ze swoim zespołem albo uznają, że to nie jest do niczego potrzebne. Mówią, że hmm, przecież im płacę, to powinni robić to, co mówię. Nie poświęcają czasu na przekazanie wymagań tak porządnie, od A do Z, na upewnienie się, czy wszyscy członkowie zespołu mm, zrozumieli, co oni mają do powiedzenia. Za to poświęcają czas na opieprzanie, na stwarzanie atmosfery grozy, na robienie złych min na spotkaniach, czy to face to face, czy też via net. Natomiast na rozmowę, zrozumienie, dopytanie, czy na pewno wszystko jest ok, na to nie ma często czasu. Jeżeli zatem chcesz, żeby przykładowo członkowie twojego zespołu się nie spóźniali, to przychodź na czas i to dotyczy każdej innej czynności. Jeżeli czegoś od swojego zespołu oczekujesz, to wymagaj tego najpierw od siebie. Chcesz, by pracowali i dowozili tematy? Dostarczaj im informacji, gdy tego potrzebują, na czas, nie po tygodniu, po dwóch czy po trzech, a może się sami domyślą, albo niech dojdą do własnych wniosków. Nie narzekaj, że nie masz czasu i wiecznie ci głową zawracają, bo w tym momencie twój zespół przestanie cię prosić o cokolwiek. I będzie robił rzeczy tak, jak uważa, że robi. Potem ty go będziesz opieprzał, bo miałeś inną albo miałaś inną wizję. No i to jest bardzo, bardzo prosta droga do tego, żeby stracić szacunek swojego teamu. I nade wszystko pamiętaj, żadne pieniądze nie rekompensują braku szacunku do drugiej osoby. Zwłaszcza do tej osoby, z którą chcesz budować swoją firmę albo swój zespół na etacie. Bo tak jak wspomniałam, ten dzisiejszy odcinek jest niezależny od tego, czy prowadzisz firmę, czy pracujesz na etacie. Ja wiem, że są tu osoby takie, które jeszcze własnej działalności nie mają, chociaż bardzo by chciały, więc to jest też trochę przekaz dla Was. No i tak sobie myślę, że dobry lider to też powinien od czasu do czasu popracować nad swoimi przekonaniami. Zresztą jak już wiesz i słuchasz, jeżeli wiesz i słuchasz mojego podcastu, to zdajesz sobie sprawę z tego, że firma zaczyna się w głowie i że nad przekonaniami trzeba pracować zawsze. W związku z czym to samo dotyczy oczywiście liderów. I kiedy ja jeszcze pracowałam na etacie, to wielokrotnie miałam do czynienia z takimi dyrektorami działów, którzy liderami byli tylko z nazwy.
Nie miałam wtedy jeszcze wprawdzie takiego doświadczenia, żeby w ogóle móc ocenić doświadczenia w takiej pracy zespołowej, ale już czułam, że ja jako szefowa, którą jeszcze nie byłam, chciałabym być mimo wszystko inna. I ci liderzy charakteryzowali się tym, że oni byli przekonani o swojej nieomylności. No totalnie ich racja musiała być najbardziej ich i nie przyjmowali do wiadomości żadnych, nawet najbardziej rozsądnych argumentów. I niestety, niestety, niestety to wysokie mniemanie o sobie bardzo często ich gubiło, no bo zespół szybciutko orientował się, że jakakolwiek dyskusja w ogóle nie ma sensu, że lepiej jest zrobić swoje, potem oczywiście zebrać ochrzan za to, że się zrobiło, inaczej niż szef sobie wyobrażał, ale generalnie robota szła do przodu. No i tutaj jest właśnie kwestia tego szacunku do szefa. Tamtego szacunku w ogóle nie było. Dlatego jeśli jesteś liderem, liderką, to szczególnie uważaj na swoje przekonania. I dzisiaj opowiem Ci o czterech z nich, które naprawdę wymagają Twojej uwagi. Warto, żeby zwrócić na nie tę uwagę, warto, żeby poświęcić trochę czasu na to, żeby się nad nimi zastanowić. Po pierwsze, to jest tak oczywiste, że ja nie wiem, czy powinnam to w ogóle mówić, ale patrząc na to, co się dzieje dookoła, to jednak powiem. Nie traktuj swojego zespołu jak bandę idiotów. Pamiętaj o tym, kto ich zatrudniał i kto ich wybrał, nie? To, że oni robią coś inaczej niż ty masz wyobrażenie, to wcale nie oznacza, że robią to źle. Bo może być tak, że ty niedokładnie przekazałeś, przekazałaś instrukcję temu zespołowi. No i że nie zawsze jesteś nieomylny czy nieomylna. Nie zawsze wiesz lepiej, mimo że jesteś szefem. To już dawno nie działa tak, że szef ma zawsze rację, a jeśli nie ma racji, to patrz punkt pierwszy. Nie. Bardzo często członkowie zespołu mają dużo więcej racji niż sam szef. I dobrze by było, żeby ten szef odłożył na chwilę swoje ego i posłuchał tego, co inni mają do powiedzenia. Po drugie, nie przyklejaj ludziom łatek. Pamiętasz Laurę? Wspomniałam o niej kilka minut wcześniej. Laura wcale nie była leniwa, choć szef oczywiście przykleił jej taką etykietkę. I powiem ci, że każdemu, kto pracował z Laurą, on właśnie mówił taką rzecz, że Laurze się nie chce, że ona jest leniwa, że w ogóle lepiej jej o nic nie prosić, że w zasadzie nie wie, dlaczego ją trzyma. No, czasem robi fajne rzeczy, ale zazwyczaj to mm-mm, trzeba ją mocno poganiać i nad nią wiecznie stać. Prawda była taka, że było dokładnie przeciwnie. Laura pracowała świetnie, miała genialne pomysły i tworzyła prawdziwe projektowe arcydzieła. Serio prawdziwe, ja dawno nie widziałam, żeby ktoś tworzył tak genialne rzeczy. Pod warunkiem, że miała komplet informacji.
I w stylach komunikacji, o których Ci parę razy wspominałam, które można określić między innymi za pomocą testu D I S C albo D I S C D trzy, powiedziałabym, że Laura była niebieska, czyli potrzebowała odpowiedzi na wiele pytań, zanim wystartowała. Ale gdy już zaczęła robić zadanie, gdy zebrała te informacje, no to totalnie nie było się do czego doczepić i nie było osoby, z ręką na sercu mogę powiedzieć, że nie było osoby, która zrobiłaby to zadanie lepiej. A mimo to szef jej nie szanował, bo według niego była leniwa. Według mnie, oprócz tego, że była niebieska, była też trochę nieśmiała i zbyt mało asertywna. Nie potrafiła bronić swojego zdania i szkoda, bo myślę sobie, że mogła mieć naprawdę duży wkład w tej firmie, w której pracowałyśmy razem. Także jak masz członka zespołu i widzisz, że coś jest nie tak, zastanów się, czy to, że on nie pracuje tak, jak ty sobie to wyobraziłeś bądź wyobraziłaś, nie wynika czasem z tego, że zostały mu przekazane złe instrukcje, że on nie do końca wie, czego ty oczekujesz, bądź czego inni od niego oczekują, albo jest jakiś inny powód poza tą jedną cechą charakteru, do której przylepimy łatkę leniwy, który może, która może sprawiać, że ta osoba nie pracuje tak, jak się tego od niej wymaga. Po trzecie, daj swojemu zespołowi przestrzeń na naukę i eksperymenty. Nie zakładaj od wejścia, że i tak spieprzą zadanie i ty, jako jedyny, jedyna nieomylny szef czy szefowa, będziesz musiał, musiała naprawiać ich błędy. Daj im pole do działania. Pozwól przejmować inicjatywę i ponosić odpowiedzialność za zadania, które zaczęli robić samodzielnie, nawet jeżeli robią to inaczej niż ty sobie wyobraziłaś bądź wyobraziłeś. Nawet jeżeli robią to źle. I to źle to jest twoje źle. To wcale nie musi oznaczać, że zadanie zostało źle wykonane. Po prostu zostało wykonane inaczej niż ty masz to w głowie. Budowanie zespołu, takiego dobrego zespołu, w którym ludzie nie tylko są zmotywowani, nie tylko chcą pracować, nie tylko lubią robić rzeczy, ale też biorą odpowiedzialność za swoje zadania i robią to chętnie, przypomina trochę wychowanie dzieci. Jeśli masz dzieci, to wiesz, że to jest orka na ugorze, ale warto. Jeżeli nie, to się tego być może kiedyś dowiesz. Więc jeżeli będziesz wciąż poprawiać, strofować, robić rzeczy za nie, to one się niczego nie nauczą. Jest takie pojęcie, które ja bardzo lubię, to jest pojęcie rodzic helikopter, czyli rodzic, który wiecznie stoi, wisi w zasadzie nad swoim dzieckiem i sprawdza wszystko, co zostało zrobione. Nawet jeżeli to dziecko ma naście lat, nawet jeżeli za chwilę skończy osiemnaście lat, to on i tak musi wiedzieć, gdzie ono jest, z kim wychodzi, dokąd wychodzi, co robi, jak dużo czasu tam spędzi, czy na pewno zabrało z domu wszystko to, co miało zabrać.
Ja wiem, że trudna jest sztuka odpuszczania. Sama mam dzieci, które też wychodzą samodzielnie z domu i nie jest mi łatwo, natomiast z zespołem jest bardzo podobnie. I jeżeli nie dasz temu zespołowi swobody, jeżeli on zawsze będzie czuł, że jest ktoś, kto będzie pilnował tego, czy on na pewno zrobił dobrze, no to ten zespół stwierdzi, że po cholerę w ogóle ma tę odpowiedzialność na siebie brać, nie? Że przecież i tak szef sprawdzi i ostatecznie zatwierdzi. No i potem rzeczywiście, jeżeli oddasz tę odpowiedzialność, to istnieje bardzo duże ryzyko, że wszystko, czego ten zespół się dotknie, to spieprzy. W końcu nikt nie dał im wcześniej miejsca na popełnianie błędów. Nikt nie nauczył ich brania odpowiedzialności. Nikt nie powiedział, że popełnianie błędów jest okej. I to jest twoja rola jako lidera, liderki, żeby tego właśnie nauczyć swojego zespołu, ale też siebie, czyli odpuścić trochę tę kontrolę. Ja wiem, że odpuszczanie control freakowi jest mega ciężkie. Byłam tam, wiem jak to jest, natomiast jeżeli raz odpuścisz, to to uwalnia bardzo dużo przestrzeni w głowie. No i punkt czwarty, wracamy do ego, czyli pracuj nad tym swoim ego. Powtórzę to po raz kolejny, ale naprawdę uważam, że ta kwestia ma przeogromne znaczenie, jeżeli masz swój zespół, pracujesz w zespole, masz klienta, który ma swój zespół, masz szefa, który jest liderem, a ten szef, klient, ty macie swoje ego. No i to, że ktoś jest szefem, nie oznacza, że jest nieomylny. Oznacza to, że ma zdecydowanie większą odpowiedzialność. Oznacza to, że ciąży nad nim presja dowiezienia tematu. Tak, to się zgadza. Ale to nie znaczy, że jego zespół sobie nie poradzi. W końcu przecież ktoś tych ludzi zatrudnił, ktoś brał udział w procesie ich rekrutacji, ktoś ich wybrał. No i jeżeli to byłaś ty, albo byłeś ty i zatrudniłeś, zatrudniłeś najlepszych specjalistów, no to kurczę blade, istnieje bardzo spora szansa, że to są ludzie znacznie lepsi od ciebie w niektórych dziedzinach. Tak, lepsi od ciebie. Ja wiem, jak to brzmi dla liderów z wysokim ego. Zdaję sobie z tego sprawę. Jeżeli ktoś ci powie, że druga osoba jest lepsza od ciebie, to no trochę gul skacze. Ale to jest naprawdę bardzo dobra wiadomość. Bo to oznacza, że szansa, iż w projekcie, który wspólnie realizujecie, coś pójdzie nie tak, jest znacznie niższa. Dlatego mówienie twoim najlepszym specjalistom i ja tak powiedziałem, więc tak robimy, albo ciągła zmiana zdania, to naprawdę nie jest najlepszy pomysł. Zaufaj tym ludziom, zaufaj ich ekspertyzie. Zaufaj temu, że oni wiedzą, co robią.
Bo jeżeli nie, to może dojść do sytuacji, której żaden szef, żaden lider, żaden manager nie chce. I na koniec tego odcinka chciałabym Ci zwrócić właśnie uwagę na tę jedną rzecz, szczególnie istotną, jeśli tym liderem jesteś Ty. Słaby lider może rozbić i zdemotywować swoimi decyzjami najlepszy i najbardziej zgrany zespół. Słyszysz to? Dlatego tak ważna jest codzienna praca przede wszystkim nad sobą. Oczywiście także nad poznaniem swoich ludzi, nad zrozumieniem ich, nad zrozumieniem ich motywacji, ich stylu myślenia i działania, no w ogóle wszystkich tych mocnych stron i tak dalej. Na rynku jest cała masa testów, narzędzi, szkoleń, które pomagają w dobrym zarządzaniu zespołem, ale też w poznaniu właśnie ludzi, z którymi pracujesz. I z mojego punktu widzenia warto z tych narzędzi korzystać. Jeśli chcesz, w kolejnych odcinkach opowiem Ci o tym więcej. A podsumowując ten odcinek, chciałabym dodać, że świadomy lider to jest lider, którego największym zasobem jest nie on sam, nie jego umiejętności, nie jego kompetencje i doświadczenie, ale zespół, który buduje i który wspiera na co dzień. W końcu nie od dziś mówi się, że największą wartością firmy są ludzie, którzy w niej pracują. Dlatego kilka następnych odcinków tego podcastu poświęcę zagadnieniu leadershipu. Jeżeli ten temat jest dla Ciebie interesujący, daj mi znać, o czym chciałbyś bądź chciałabyś posłuchać. Tymczasem cóż, dziś już się żegnam i do usłyszenia za tydzień. Wysłuchałaś właśnie kolejnego odcinka podcastu Co we freelancie piszczy. Zainspirował Cię do działania? Sięgnij po więcej zaglądając na moją stronę karolina brzuchalska kropka p l. I pamiętaj, firma zaczyna się w głowie. Do usłyszenia.